No witajcie kochani, słuchajcie, <clears throat> tak jak kiedyś obiecałem, pewien mały filmik a propos H P piętnaście. No, wybaczcie, ale teraz skoro go serwisuję, jest troszeczkę brudny. H P piętnaście, o którym wspomniałem, z nietypową usterką. E, powiem wam tak, e, ja tylko sobie przełożę pewne rzeczy do tyłu. Słuchajcie, tutaj jak patrzycie z góry na klawiaturę, lewy górny róg, e, w tym miejscu widać wejście do płytki dodatkowej, którą, o której ja kiedyś mówiłem. A mówiłem mianowicie o tym. Ta płyteczka od przycisku Power. Dosyć nietypowa usterka była. I myśmy się z tą częścią chwilkę pobawili. A za chwilę wam pokażę jak. Mianowicie, a to zaraz pokażę. Słuchajcie, zabawa polega na tym, że praktycznie całość, jakbyście gdziekolwiek nie popatrzyli, nie? Myśmy wszystkie możliwe punkty, te białe punkty to oczywiście nie są nasze, to jest wszystko serwisowe, te gwarancyjne i tak dalej, nadruki. Mniejsza z tym, słuchajcie, wszystkie te miejsca, które były wrażliwe, które są wrażliwe, myśmy wysprawdzali, najczęściej styki, jedne, drugie, wszystkie możliwe. Myśmy sprawdzali też oczywiście wszystkie możliwe porty, jakie się dało, amperomierzem i nie tylko. I powiem wam szczerze, kurczę, myśmy nawet zajrzeli w wentylator, który się okazuje świetnie sobie radzi mimo tej konstrukcji. Ja wam najwyżej w filmiku innym pokażę co i jak. Ale chciałbym wam pokazać właściwie tylko jedną rzecz. <clears throat> Mianowicie, słuchajcie, wracając tutaj, nie wiem jak będzie zoom pokazywał, dlatego ja sobie zrobię takie najście trochę nietypowe. Słuchajcie, jakbyście widzieli, sorry, że mi ręka drży, bo to, że tak powiem, z rąsi nagrywam. Słuchajcie, chodzi dokładnie tu o te piny. Słuchajcie, widać ewidentnie, że tu na tych pinach non-stop, jakbyście patrzyli, którykolwiek z tych pinów, nie? On fabrycznie wyglądać powinien całkowicie inaczej. Ja to odwrócę do góry nogami, może będzie lepsza perspektywa. Teraz spróbuję zbliżyć. Słuchajcie, Ta tasiemka powinna być gładka, niepostrzępiona i w ogóle w idealnym stanie. Ręka mi drży, przepraszam, słuchajcie. Te piny wszystkie, które tu widzicie, to jest robione przez nas. Niestety, przyznam się bez bicia, też chałupniczą metodą strasznie. Ale słuchajcie, najlepsze jest, kochani, to, że... Dobra, to może dobrze nie świadczy, bo nie mieliśmy dobrego sprzętu w tym momencie. Mieliśmy prostą, małą, ręczną lutownicę. My już później dopiero dokupiliśmy odpowiednie lutownice i tak dalej, ale słuchajcie, jeżeli my to w ten sposób naprawiliśmy, a uwierzcie mi, że tutaj było o wiele gorzej. Tu był jeden potężny, tu w tym miejscu, tu, tu na tych pinach, był jeden glut z cyny, gdzie ktoś tego nie potrafił poprawnie nalutować. Tu jest linia po linii osobno poprowadzona. Ta, wtedy były wszystkie razem. Nie ma zwarcia teraz. I wracając do, <clears throat> tutaj do nagrania, powiem wam szczerze, że ten H P, który u nas był, ja linka do niego dam a, jeszcze raz do tego wcześniejszego filmiku. Powiem wam tylko tyle. Tu w tym momencie oczywiście, żeby było jasne, tu są wgrywane w tym momencie, jak sobie zapiszecie, bo teraz jest do góry nogami, A pięćdziesiąt pięć. Słuchajcie, to jest wszystko, to są wszystko dysk, to jest w tym momencie dysk S S D, nie? O wiele lepiej chodzi o no, ten komputer na dysku S S D. I uwierzcie mi na słowo, mm, wszystkie piny po kolei, nawet jeżeli się nie znacie, alkohol etylowy, jakikolwiek alkohol przemysłowy, który szybciutko odparuje, wszystkie możliwe styki, wszystkie możliwe tutaj, teraz mówimy, tu jest listwa teraz nie zapięta, tu mówimy o tych listwach, o tych stykach złotych, które tutaj są wszędzie. Myśmy po prostu alkoholem wyczyścili i powiem wam szczerze, że kurczę, laptop po prostu na tym wstał. Pięknie laptop na tym wstał. I powiem wam tylko tyle, że warto było. A patrząc po samym chłodzeniu, słuchajcie, a wiecie co spróbujemy zrobić w tym momencie. Słuchajcie, konstrukcja tego H P K, jeżeli widzicie z dołu, zabawa polega na tym, że on ma tylko rzędy dziurek. On nie ma wyżłobienia. On nie jest jakoś specjalnie... Nóżki są znikome. Szczerze wam powiem, że te dziurki, które tu są, One są wystarczające, bo widzicie, są tu, są tu, są tu z boku. On sobie wystarczająco dużą ilość powietrza bierze. Lepsze są, tu jak jest w ogóle wentylator, wyrzucenie z wentylatora całego ciepła. A jest go bardzo mało. Powiem Wam szczerze, że jak na, lap-, na laptopa, który jest niskobudżetowy, ten procesor, ktoś się mnie ostatnio spytał, czy ten laptop się grzeje. Prawie w ogóle. <clears throat> Z tym, że przyznam bez bicia, że ja go nie obciążałem mocno, za mocno. Obciążyłem go tylko, jak się ta nazywa gra? Path of Exile. To jest jedyna gra, którą ja to obciążyłem. I niestety ten laptop przeszedł chrzest bojowy, jest niestety nie gamingowy, nie pogracie na nim za bardzo. Starsze tytuły gier typu Diablo dwa tak, ale Path of, Path of Exile już niestety jest, no, żenada, klatkoza i tak dalej. To niestety tutaj ta gra skonfigurowała tego laptopa jako laptopa do użytku biurowego, jak ja to się śmieję, nie? Ale słuchajcie, filmy spokojnie obskakuje, cztery K spokojnie jeszcze w miarę tam przyzwoicie daje rady. Yy, chociaż ja bym wstawił bardziej Full H D film i tak dalej, nie? Yy, więc powiem wam tylko tyle. Patrząc po tym, co tutaj się działo, to co kiedyś mówiłem na temat tego laptopa. Laptopa, słuchajcie, sprawnego, centralnie. Tu nie ma nic uszkodzonego. Wszystko pełnosprawne, chodzące. Jeden malutki mankament w tym narożniku w postaci, i tu widać jak jest zabrane, w postaci tej płyteczki dodatkowej. I taką metodą, powiem wam szczerze, troszkę chałupniczą myśmy to zrobili, ale powiem wam tak, jak gdybym ja tutaj zamówił i zamówię część nową, e, to jest raptem tam sześćdziesiąt złotych z wysyłką licząc, czy tam siedemdziesiąt złotych z wysyłką licząc, powiem wam tylko tyle, to byłby ko- cały koszt naprawy w serwisie. Plus oczywiście zasilacz, nie? To byłby cały, cały koszt, nic więcej, tyle. Więc yy, ten filmik powstał w celu, żebyście nie skreślali żadnego sprzętu, <clears throat> tylko dali mi znać. I w razie W to słuchajcie, odezwijcie się i takie sprzęty wam spróbujemy też oczywiście uratować. Także yy, ocencie, subskrybujcie, dajcie komentarz, co myślicie. Ja proponuję, jak będziecie mieli taki sprzęt, odezwijcie się. A ja żegnam i ponownie niedługo zawitam z powrotem na kanał z recenzjami pancernymi. Hej!